It's not a game. We live in a special kind of space.
I believe the third eye is your intuition.
We live in a special kind of space. The first time. We live in a special kind of space. Hard to remember.
I believe the third eye is your intuition.
Hard to remember. It's the first time. We live in a special kind of space. It's not a game. Hard to remember. The first time.
I believe the third eye is your intuition.
We live in a special kind of space. Hard to remember.
Witaj, Bendy.
Co się stało? Gdzie ja jestem?
Umarłeś, ale pomogę ci się wydostać. Musisz odpowiedzieć mi na jedno zasadnicze pytanie. Przychodzi baba do lekarza, cała oblepiona gównem. Lekarz się pyta, co pani dolega? Ty musisz odpowiedzieć, co było dalej, co ona powiedziała.
Ej, to wiem, wiem. Gówniany interes.
Brawo, odgadłeś. Dobrze. Wskrzeszę cię teraz, ale jak jeszcze raz zginiesz, nie pomogę tobie. Dobrze, żegnaj!
Ej, ty, wstawaj. O Jezu, gdzie ja jestem? Ej, a ty kim jesteś? O Jezu, co się stało? Ej, gdzie jest ten gościu? Springtrap, wstawaj.
Co się stało?
No rozbiliśmy się z helikopterem.
A no tak, o Boże.
Ej, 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 a wszystko gra?
Tak, w końcu pojniewamy Remland.
A no tak, zapomniałem. Ej, ej, a gdzie jest reszta?
Nie mam pojęcia. Trzeba ich odnaleźć.
No tak, racja, ale przeczekajmy trochę, odpocznijmy.
Okej, dobra.
No Jezu, nie odpowiadają nam już przez dobre 15 godzin. Ej, dobra, Sans, ja mam pomysł. Teleportujmy się do nich. No dobra, to jest dobry pomysł. Witajcie. Sans, Zenit, jesteście. Dobrze. Nie widzieliśmy się już bardzo długo. Tak, dobra, zabieram was stąd. Nie, poczekaj. Projektor Borys i komputer zostali tutaj. Jaki komputer? Nieważne, opowiem ci później. Dobra, no, ja was eskortuję do bazy. Do bazy was eskortuję. A potem z Zenitem poszukamy ich.
Okej, dobra, to możesz nas już teleportować.
Dobra, spoko.
Dobra, witaj w moim, można tak powiedzieć, podziemnym cyrku. Ja idę do Parts and Service się naprawić. Co ty zrobisz, to już jest twoja decyzja. Ja idę. Za 15 minut widzimy się tutaj. Na